Drzwi do restauracji, barów czy pubów od soboty dwudziestego czwartego października są zamknięte. Możliwa jest tylko sprzedaż jedzenia na wynos lub na dowóz. O tym zdecydował rząd, upatrując w kolejnych obostrzeniach szansę na zahamowanie wzrostu zakażeń koronawirusem w Polsce. Jak lokale gastronomiczne radzą sobie bez możliwości goszczenia swoich klientów? To smutny widok. Niezastawione stoły, wsunięte krzesła, kelnerzy, którzy nie mają już kogo obsługiwać. Lockdown, czyli koszmar minionej wiosny, powrócił do wszystkich restauratorów.
Już pierwszy lockdown bardzo nas ograniczył. Jak Państwo dobrze wiecie, nasz, nasze obiekty nie działają długo. Restauracja niespełna dwa lata, hotel jeden rok. Także pierwszy lockdown bardzo nas ograniczył, ponieważ od samego początku kładliśmy bardzo duży nacisk na wysoką jakość świadczonych usług. Nasza załoga była skompletowana, później zamówione były różne szkolenia, aby te kwalifikacje jak najbardziej podnosić. Więc w marcu, gdy nas ograniczono, część załogi zwolniła się, poszukując innej branży bardziej bezpiecznej. Musieliśmy się reorganizować. Teraz drugi lockdown, który nastąpił bardzo szybko, właściwie został ogłoszony w piątek, od soboty zostaliśmy zamknięci, całkowicie zaburzył nasze funkcjonowanie. Ten weekend akurat nie był najgorszy, ten weekend, w którym nas zamknięto, z tego względu, że mieliśmy dużo gości hotelowych, a goście hotelowi mogą w pełni korzystać ze wszelkich usług obiektu, czyli z, z gastronomii również. Było to około trzydzieści procent obłożenia, więc nie było źle.
To była nowość tak naprawdę dla każdego z nas i dla naszych klientów, którzy nie wiedzieli, jak w danej sytuacji się zachować, jakie jest źródła przenoszenia tego. Pierwszy tak, pierwszy lockdown mm, odczuliśmy. Niemniej jednak chyba też na, było to na krótki moment, w momencie, kiedy sytuacja się normowała, klienci powoli zaczęli do nas wracać.
Lato pozwoliło restauratorom i pracownikom gastronomii złapać oddech, ale jesień i powtórne obostrzenia dały się im we znaki. Początkowe restrykcje wprowadzone przy drugiej fali pandemii otworzyły lokale gastronomiczne od szóstej do dwudziestej pierwszej, a w pomieszczeniach mogła znajdować się jedna osoba na cztery metry kwadratowe. To jednak nie wystarczyło i rząd posunął się o krok dalej. Dla restauratorów zaostrzone restrykcje nie były zaskoczeniem. Doświadczeni sytuacją z wiosny wiedzieli, jak przygotować się na kolejny lockdown.
Dużo od jakiegoś czasu mówi się o przygotowaniu gastronomii, o wytycznych sanitarnych. Tak naprawdę każdy z gastronomii to powie, że wytyczne sanitarne zawsze były, zawsze istniały w branży gastronomicznej. Jedyne, co się zmieniło, no to kwestie środków Dodatkowych środków ochrony epidemiologicznej. No my od, od momentu, od pierwszego lockdownu, śledząc wszystkie wytyczne, jak najbardziej się przygotowywaliśmy, jak najbardziej do użycia weszły wszelkiego rodzaju środki antybakteryjne, maseczki. I to działa, że tak powiem, od pierwszego lockdownu do dzisiaj. No, z takich nowości, na które my się przygotowaliśmy, no to uruchomiliśmy rzeczywiście drugą kuchnię, podzieliliśmy nasz zespół kucharzy, odizolowaliśmy dwie grupy kucharzy od siebie, także nie mają dzisiaj kontaktu. No i co ważne, no na przykład pracownicy biurowi, którzy również tu pracowali w otoczeniu kuchni, pracują zdalnie. No bo wyobraźmy sobie sytuację, w której ktoś z naszej załogi zachoruje. To na tyle, ile możemy my zadbać w ramach tutaj, że tak powiem, naszej kuchni, naszej infrastruktury, to robimy. Jednak ludzie też mają swoje życie, widują się, kontaktują. To byłaby sytuacja na pewno niefajna, gdyby ktokolwiek z nas no, zachorował.
Choć na salach jadalnych panuje cisza, to z restauracyjnych kuchni niesie się hałas towarzyszący przygotowywaniu rozmaitych dań, które klienci otrzymują teraz na wynos bądź dowóz. Zamówienia na szczęście spływają.
Już teraz sytuacja się troszeczkę ustabilizowała. Klienci są świadomi tego, że ten okres samoizolacji sprzyja zadbaniu o siebie, o swoją odporność, o swoje bezpieczeństwo. Nie muszą wychodzić z domu, nie muszą robić zakupów, a to jest naprawdę duży plus. Coraz więcej diet, mamy zapytań o diety sześćdziesiąt pięć plus, dlatego że bliscy chcą zadbać o swoich seniorów.
Telefony dzwonią w tym momencie, nie jest źle naprawdę. Na to, co nie robiliśmy żadnej reklamy, to naprawdę nie możemy narzekać. Lunche fajnie się sp- sprzedają. Mieliśmy swoich stałych gości, którzy na, który, którzy na lunche przychodzili codziennie. Ci goście nas nie zawiedli.
Jak długo taka sytuacja potrwa? Wszyscy zadają sobie to pytanie.
Spodziewamy się tego, że lockdown no niestety nie potrwa do końca października, tylko zostanie on przedłużony na dużo dłużej. E, dlatego też no, szybciutko przeorganizowaliśmy się i duży nacisk e, kładziemy na dania e, na wynos i na dowóz. Także serdecznie zapraszamy do skorzystania z tej oferty.